Pani Basiu, ile razy mogę powtarzać, że zupa z proszku to żadna zupa? Nie, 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 nie. Wykluczone, żadnych kubków na gorąco jeść nie będziemy. Udowodnię pani, że taką zupę można zrobić nawet w biurze. Tak, zaraz pani przyniosę. Pani Basiu kochana, pani w tym czasie faksuje to, co prosiłem, dobrze? Mhm, dziękuję. Dzień dobry Państwu. Witam. Czas na kolejne spotkanie pod szyldem biurowego survivalu, a więc szkoła przetrwania w pracy, jak jesteśmy wściekle głodni i nie chcemy jeść banału z proszku. Zróbmy sobie zupę. Chciałbym udowodnić Państwu, że jest to możliwe nawet z wykorzystaniem tylko poczciwej mikrofali. Zrobimy sobie klasyczną, intensywną, wyrazistą zupę cebulową. Zupę cebulową umiłowali sobie Francuzi, więc spodziewam się, że i my, Polacy, kochać ją możemy szczerze. Oczywiście potrzebna jest woda i będzie to wyglądało dość eksperymentalnie, ale wierzcie mi Państwo, że się uda. Woda jest na razie lekko tylko ciepła. Wykorzystam kostkę rosołową. To jedyny koncentrat, który w kuchni lubię i pochwalam. W dzisiejszych czasach robienie w kółko świeżego bulionu jest co najmniej kłopotliwe. Sam rosół oczywiście byłby zbyt blady. Zrobimy go z cebulą. Oto świeża cebula cukrowa, która jest bardzo zacna w smaku, a poza tym idealnie się obiera. Taka cebula powinna zostać przez nas pokrojona jak najdrobniej. To nie mogą być grube plastry. Przypominam, że gotowanie w mikrofali potrwa tylko chwilę i dobrze by było, żeby nasza cebula zdążyła się ugotować i w żadnym stopniu nie była surowa. Dla podkreślenia smaku w każdej zupie przyda się odrobina oliwy, nie więcej niż jedna łyżka. Otwieram moją zacną kuchenkę, wkładam do środka wstępnie przygotowaną zupę i zamykam ją co najmniej na cztery minuty. Widzimy się za chwilę. Proszę Państwa, moja zupa już, mam wrażenie, się gotuje. Rzeczywiście buzuje dość znacznie. Wyciągnę ją na chwilę. Talerz jest dość gorący, ale da się przeżyć. Spójrzcie Państwo, rosół zrobił się złoty, cebula jest przezroczysta, mocno pachnąca, nie ma jej wiele, ale to nie jedyny konkret. Zgodnie z obietnicą sypię do zupy utarty ser, który się w niej prześwietnie rozpuści i wrzucę jeszcze na minutę, tak by całość ostatecznie się dogotowała. Zamykam i uruchamiam.
piętnaście sekund, napięcie rośnie, zapach bucha po całej naszej kuchni. Mam wrażenie, że zupa wyjdzie lepsza niż można byłoby oczekiwać. Za chwilę jej spróbuję i powiem Państwu szczerze, czy się udała. Dwie sekundy, jedna. Dziękuję bardzo. Zupa i jeszcze gotująca się, bulgocząca i gorąca. Paruje przepięknie. Pachnie. Nie widać w niej ani żadnych plam oliwy czy czegokolwiek. Ser jest cudownie rozpuszczony, można go wyciągać na łyżce poszczególne porcje. I cóż, sprawdźmy, czy jest pyszna. Spodziewam się, że jest wściekle gorąca, więc chwilę ją muszę podmuchać, jak sam aromat. Hmm. Cebuli jest trochę. Co? Tak, że jest za gorąco robi. No ale jak obiecałem, że spróbuję, to muszę, nie? Ale
Tak, nawet tak gorąco.
cebulówka. Jest autentyczna cebulówka. Nie trzeba więcej. To jest jedna z najprostszych zup świata, w związku z tym żadna tutaj odkrywczość z mojej strony, że można to w mikrofali. Proszę Państwa, oto kapitalnie ugotowane pióra cebuli. Wezmę jeszcze troszeczkę płynu. Tu umoczona bułka. No, cebulówka. Normalna, w biurze. Chwileczkę. Pani Basiu? Mhm. Tak jak mówiłem, udała się znakomicie. Zapraszam panią do mnie do gabinetu na poczęstunek. Mm. Ser, cebula i bułeczka. Rzecz doskonała. Doskonała.